W islamie słowo kafir oznacza osobę niewierną, taką, która odrzuca wiarę w Allaha po poznaniu prawdy głoszonej przez jego wyznawców. Byłem muzułmaninem i synem imama. Świadomie odrzuciłem islam i zostałem kafirem. To moja spowiedź. Kafir to pogardliwe i obraźliwe słowo stosowane przez muzułmanów wobec niemuzułmanów, ateistów i apostatów. Jeżeli muzułmanin chce urazić swojego brata lub siostrę w wierze, to używa właśnie tego określenia. Gorszym jednak od skrajnie negatywnego wydźwięku tego terminu w języku arabskim jest szeroki wachlarz reperkusji, jaki grozi kafirowi. Dzisiaj poruszymy nie tylko ten wątek, ale również rozwinę moją odpowiedź na pytanie, które często pada z ust muzułmanek i muzułmanów po pierwszej części mojej spowiedzi. Dlaczego odszedłeś z islamu i dlaczego nie zrobiłeś tego po cichu? Zacznę od końca. Faktem jest, że mogłem się nie obnosić z moją decyzją, zrobić to po kryjomu i zadbać o to, aby nikt nie poczuł się dotknięty ani urażony. Problem tkwi w tym, że postępując w ten sposób, wielu muzułmanów i muzułmanek nie pozna innej perspektywy, nie zmierzy się w moim odczuciu z zasadną krytyką islamu. Niektórzy powiedzą: hej, musisz oddzielić wyznawców od jej religii, która w swoich dogmatach jest czysta, cnotliwa i dobrotliwa. Na potrzeby tej dyskusji teoretycznie załóżmy, że faktycznie tak jest. Ale wówczas pojawia się wiele pytań, w tym jedno, które z pewnością Was zainteresuje. Dlaczego w modelowym państwie muzułmańskim, jakim jest na przykład Arabia Saudyjska, za odejście od islamu grozi kara śmierci, a w najlepszym przypadku kara więzienia? Dlaczego wśród muzułmanów nie ma miejsca na krytykę i reinterpretację świętej księgi islamu, jaką jest Koran? Skoro wersety objawione Mahometowi są tak czyste, prawdziwe, nieskalane, że aż nietykalne, to w jaki sposób stały się one narzędziem w rękach ekstremistów, którzy w imię Boga zadają ból absolutnie przypadkowym ludziom? Pod koniec zeszłego roku, czyli około 6 miesięcy po śmierci mojej siostry Miriam, pojechałem do jej nauczyciela języka arabskiego, żeby złożyć mu życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. Żeby nie narazić go na kłopoty, nazwijmy go Bazil. Więc pan Bazil to starszy, uroczy mężczyzna, chrześcijanin z Syrii, niesamowicie inspirująca jednostka. Rozmowa z nim to intelektualna uczta, niezależnie od poglądów politycznych. To jednocześnie jedna z najlepiej wykształconych osób w środowisku polskich Arabów, jaką miałem okazję poznać. Pan Bazil ukończył studia na Uniwersytecie Warszawskim, pracował na katedrze arabistyki i islamistyki, czytał i studiował Koran. Uważał na przykład, że historia Adama i Ewy w ogrodzie została przedstawiona ciekawiej i obficiej w Koranie, aniżeli w Biblii. Pan Bazil powiedział mi też jedną rzecz, która jest nie do przełknięcia dla wszystkich muzułmanów, a która w moim odczuciu jest właściwym krokiem ku reformie islamu. Są wersety w Koranie, które powinny być zapomniane, nie powinny być przywoływane, gdyż ich treść jest pożywką dla ekstremistów. Ich dosłowne brzmienie nawołuje do przemocy i przez swoją konstrukcję są odporne na odmienne interpretacje.
Jeżeli czytaliście kiedyś Koran, to wiecie, że można znaleźć tam wiele miłujących miłosierdzie, pokój i sprawiedliwość wersetów. Ale jeżeli przeczytaliście go od deski do deski, to wiecie, że są tam części przesycone brutalnością i swoistym mrokiem. Prawda jest taka, że islam potrzebuje reform, potrzebuje zmian, które dopasują go do nowoczesnego świata. Jego najbardziej powszechna, ortodoksyjna wersja nie akceptuje modelu państwa świeckiego, w którym istnieje rozdział religii od państwa. Nie bez powodu proces sekularyzacji i laicyzacji muzułmańskich społeczeństw stoi w miejscu, gdyż ich systemy prawne są przesiąknięte szariatem. Naprawdę ciężko mówić o polepszeniu sytuacji kobiet w muzułmańskich wspólnotach, gdy ich pozycja jest systemowo marginalizowana przez islam. I mimo tego wciąż są w Polsce kobiety, które przyjmują tą wiarę i które nierzadko twierdzą, że zasłanianie włosów to ich własny wybór, w ogóle nie powiązany z faktem, że związały się z muzułmanami. Skąd to wiem? Bo byłem świadkiem przy wielu konwersjach na islam w gdańskim meczecie i prawie zawsze były to kobiety, Polki. Prawie zawsze towarzyszyli im partnerzy muzułmanie. I już nie prawie, bo zawsze towarzyszyło mi przy tych konwersjach uczucie niepokoju i zadumy. Na tych ceremoniach odnosiłem wrażenie, że osoby, które wypowiadały szahadę, czyli takie uroczyste wyznanie wiary, po którym stajesz się muzułmaninem, że niestety najczęściej były to zagubione i straumatyzowane przez życie jednostki. To byli prości ludzie, którzy zachwalali islam przez pryzmat restrykcyjności i dyscypliny, jaką narzuca swoim wyznawcom. Odczytywałem ich słowa w taki sposób, że wolność wyboru, jaką do tej pory dysponowali, po prostu ich przytłaczała. Nie wiedzieli, co z tym zrobić. Dla nich islam oznaczał nowy start w życiu, coś, co powstrzyma demony ich przeszłości i wprowadzi upragnioną stabilizację. Niejednokrotnie wchodziłem w dyskusję z neofitkami, rzadziej z neofitami i zawsze można było wyczuć z ich strony nadgorliwość i głębokie zaangażowanie. Strzelały wersetami z Koranu jak moja córka z Nerfa. Nie wiedziałem, że jest <laughs> naładowany, ale beka. Kurde. Naprawdę mnie to fascynowało, że osoby, które wchodzą w świat islamu, biją swoim radykalizmem nawet muzułmanów, których poznałem w Palestynie czy w Jordanii. Nie wspominając już o Bogu ducha winnych Tatarach, którzy zapewne byliby ścigani przez neofitów za ich słabość do disco polo i napojów wyskokowych. Wręczę ci mandacik za przekroczenie religijności. <laughs> Ojej, pcham się w kłopoty, no ale musiałem, słuchajcie, kto tego nie słyszał. No. Inną kategorią są przestępcy, którzy przechodzili na islam w więzieniach i wysyłali listy do mojego taty, który wówczas był imamem. Niestety byłem zmuszony czytać ich korespondencję, bo potem na moich barkach leżało odpisanie tym ludziom i czułem, że mam do czynienia z zupełnie inną kategorią neofitów. Powiem szczerze, że nie do końca rozumiałem ich intencje, czy chodziło o to, żeby otrzymywali lepsze jedzenie w zakładzie karnym, bo muzułmanie muszą mieć specjalną dietę halal, czy ich konwersja wynikała z głębokiej i szczerej chęci przemiany swojego życia.
Z pewnością są tu osoby, które przeszły na islam i może chcą się podzielić swoją historią, dlaczego zdecydowały się na ten krok. Jeszcze bardziej jednak interesuje mnie świadectwo osób, które przyjęły islam, a następnie go odrzuciły, czyniąc z tego zaledwie epizod w swoim życiu. Sekcja komentarzy należy do Was. Zanim przejdziemy do kar, jakie grożą w modelowym muzułmańskim kraju za odrzucenie islamu, chciałbym wyjaśnić jeszcze jedną kwestię. Gdybym był chrześcijaninem, Żydem czy buddystą, to tak samo jak w przypadku islamu, najpewniej porzuciłbym swoją wiarę i zostałbym ateistą. Faktem jednak jest, że islam zdecydowanie najmocniej ogranicza horyzonty myślowe, tym samym prawo do krytyki, które powiedzmy sobie szczerze, nie istnieje w islamie. Więc tak, odrzuciłem islam, zostałem kafirem i ogłosiłem się ateistą. W Polsce mamy szeroki wachlarz praw obywatelskich. Wśród nich możemy znaleźć artykuł 53 Konstytucji Rzeczypospolitej, który traktuje o wolności sumienia i religii. Państwa nie obchodzi moje wyznanie bądź jego brak. Mam zagwarantowaną całkowitą swobodę i wolność sumienia. Artykuł 25 ustęp 2 mówi wprost: Władze publiczne w Rzeczypospolitej Polskiej zachowują bezstronność w sprawach przekonań religijnych, światopoglądowych i filozoficznych, zapewniając swobodę ich wyrażania w życiu publicznym. A teraz opowiem wam o tym, co się stanie, gdybyście zdecydowali się na podobny krok w Arabii Saudyjskiej, kraju, w którym panuje prawo szariatu, czyli system prawny jest oparty na Koranie, świętej księdze muzułmanów. Saudyjczyk Raif Badawi został oskarżony o obrazę islamu i aresztowany przez władze królestwa w 2012 roku. Głównym zarzutem było założenie przez Badawiego strony internetowej Free Saudis Liberals, na której krytykował tamtejsze duchowieństwo i nawoływał do zmian w praktykowaniu religii w Arabii Saudyjskiej. Jakby tego było mało, zarzucono mu jeszcze apostazję, co w połączeniu z pozostałymi zarzutami poskutkowało skazaniem saudyjskiego blogera na karę śmierci. Na szczęście egzekucja nie została wykonana, gdyż Raif Badawi publicznie potwierdził swoją wiarę w islam. Gdyby nie to, z pewnością straciłby życie, a tak został skazany zaledwie na 10 lat więzienia, 1000 batów i zapłatę grzywny w wysokości 266 tysięcy dolarów. No i przez 10 lat nie może udzielać się w social mediach i opuszczać kraju. Musicie wiedzieć, że apostazja i ateizm są zaliczane w Arabii Saudyjskiej do aktów terroryzmu i są zagrożone karą śmierci. I nie, absolutnie nie żartuję. Apostazja skutkuje egzekucją w Jemenie, w Katarze, w Iranie, w Afganistanie i w Pakistanie. Wyjście z islamu w niektórych krajach muzułmańskich może kosztować ich wyznawców życie. W najlepszym przypadku zostają skazani na kary cielesne, kary grzywny i kary więzienia. Publiczna apostazja w kraju muzułmańskim wiąże się również z ostracyzmem i z izolacją. I nierzadko z przemocą ze strony najbliższych sąsiadów, których honor nie pozwala zdzierżyć obecności kafira w ich sąsiedztwie. Trudno się dziwić, że nikt nie decyduje się na taki krok, zważywszy na liczne konsekwencje, jakie grożą za odejście od islamu. W Arabii Saudyjskiej konwersja z islamu na chrześcijaństwo również jest przestępstwem zagrożonym karą pozbawienia życia.
W krajach muzułmańskich też są ateiści, ale reperkusje, jakie mogą ich spotkać, sprawiają, że żyją w ukryciu. Nie mówiąc już o osobach ze społeczności LGBT, które mają absolutnie i totalnie przejebane. Ja mam ten przywilej, ten luksus, że mogę być ateistą, mogę przeczytać książkę Oriany Fallaci czy Richarda Dawkinsa i aparat państwa nie będzie mnie ścigał za mój światopogląd. Islam jest największą przeszkodą w procesie sekularyzacji i laicyzacji arabskich społeczeństw, ale są to zmiany, które z pewnością nadejdą. Nie mam nic do islamu i do innych religii tak długo, jak zostają one w swoich miejscach, czyli w świątyniach i w domach ich wyznawców. Problem zaczyna się wtedy, kiedy religia zaczyna cię izolować od reszty społeczeństwa i tworzyć równoległą rzeczywistość. Wiara może mieć wpływ na twoje wybory życiowe, ale nie może przysłaniać logiki i zdrowego rozsądku. Nie może być odporna na krytykę, kiedy zauważasz jej wady. Taka była moja historia z islamem, który towarzyszył mi od najmłodszych lat, a który odrzuciłem, gdyż nie potrzebuję religijnych drogowskazów na ścieżce do szczęśliwego życia. Mam nadzieję, że moja historia skłoni do refleksji nie tylko muzułmanów, ale również wyznawców innych religii. Jeśli spodobały Ci się moje przemyślenia i spojrzenie na świat, to znak, może nie od Boga, a może tak, że warto zasubskrybować mój kanał. Za tydzień widzimy i słyszymy się ponownie. Tym razem podzielę się z Wami update'em odnośnie mojego wyjazdu do Syrii. I koniecznie zaobserwujcie mnie na moich kanałach na Instagramie i na TikToku. Znajdziecie tam inne treści, ale równie interesujące co na YouTubie. Dziękuję za Wasz czas, zachęcam do dyskusji pod filmem i widzimy się w następny poniedziałek. Dzięki!